Witam serdecznie, dzisiaj chciałbym pokazać Wam kolejną funkcję, jak zedytować tekst na wiadomości na Instagramie. Wchodzimy na Instagram, bo dzisiaj Dzień Kobiet w ogóle i chciałem złożyć yy, najserdeczniejsze życzenia wszystkim kobietom na mojej, że tak powiem, yy, na moim filmie. Więc wchodzimy na wiadomość, którą już wysłaliśmy, przytrzymujemy dłużej, klikamy kopiuj tekst, następnie wychodzimy z tej wiadomości, szukamy osoby, do której jeszcze nie wysłaliśmy wiadomości, klikamy na wiadomość i, o, i, i wysyłamy. I w ten sposób, poczekamy aż odbierze, ale i w ten sposób można skopiowany tekst przesłać dalej do innej, do innej osoby na Instagramie. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Napiszcie Dzień Kobiet, a ja przypnę wam serduszko.